Mój Pan mocą moją jest, pieśnią i zbawieniem, On Bogiem mym. Mój Pan mocą moją jest, pieśnią i zbawieniem, On Bogiem mym. Dla Ciebie otwieram serce swe. Dla Ciebie otwieram serce swe. Dla Ciebie otwieram serce swe. Mój Pan królem był i jest, na zawsze i na wieki. Amen. Mój Pan królem był i jest, na zawsze i na wieki. Amen. Dla Ciebie otwieram serce swe. Dla Ciebie otwieram serce swe. Dla Ciebie otwieram serce swe.
Panie Jezu, stajemy, klęczymy przed Tobą w tej godzinie miłosierdzia i chcemy otwierać nasze serca, takie jakie one są, z tym wszystkim, co przeżywają, co myślą, z tymi wszystkimi troskami, bolączkami, naszymi słabościami, grzechami. Chcemy je otwierać na Twoją miłość miłosierną, na Twoją łaskę, na Twojego Ducha Świętego, który chce nas dotykać, przemieniać, oczyszczać, uświęcać, czynić podobnymi do Twojego serca. Stajemy przed Tobą Z rodzinami, wszystkie dzieci, które towarzyszą nam w tym programie porannym, ze wszystkimi potrzebującymi. Tobie oddajemy całą służbę zdrowia, lekarzy, pielęgniarki, wszystkich, którzy pomagają innym, wszystkich rządzących, wszystkich zaangażowanych w koronkę w każdym domu, wszystkich, którzy omadlają całą sytuację tej epidemii i prosimy, aby ona ustała. Z dzienniczka siostry Faustyny. Niech nikt nie wątpi o dobroci Bożej, choćby jego grzechy były jak noc czarna. Miłosierdzie Boże mocniejsze jest niż nędza nasza. Jednego trzeba, aby grzesznik uchylił choć trochę drzwi serca swego na płomień łaski miłosierdzia Bożego, a resztę już Bóg dopełni. Ale nieszczęsna dusza, która zamknęła drzwi miłosierdziu Bożemu, nawet w ostatniej godzinie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, nieogarniony przymiocie Stwórcy.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, najwyższa doskonałości Odkupiciela.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości Uświęciciela.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, w wyrazie największej potęgi Pana.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, powołujące nas z nicości do istnienia.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, ogarniające wszechświat cały.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, darzące nas życiem nieśmiertelnym.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, chroniące nas przed zasłużonymi karami.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, dźwigające nas z nędzy grzechu.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, wypływające z ran Chrystusowych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, dające nam Najświętszą Maryję Pannę na Matkę Miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, nadziejo dusz zrozpaczonych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, uprzedzające nas łaskami.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, pokoju konających.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, rozkoszy niebiańska zbawionych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, korono wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże, niewyczerpane źródło cudów.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas na każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego,
Przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy.
Módlmy się. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane. Wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas miłosierdzie swoje, byśmy nigdy, w największych nawet trudnościach, nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest samym miłosierdziem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i z Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie, teraz i na wieki wieków.
Amen.
Bardzo dziękuję za wspólną modlitwę tutaj w kościele, w naszych domach przed monitorami. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie, podawajcie też własne intencje, byśmy mogli tutaj razem się modlić w naszych intencjach, w waszych intencjach, a przede wszystkim oddając Panu Bogu zaprzestanie tej epidemii. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo, otwierając wasze serca na nie.
Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.